Barbara Oksińska, prosto z parkietu. Witam Państwa. Naszym gościem jest Dawid Zieliński, prezes, akcjonariusz Columbus Energy. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam Państwa serdecznie, Panią również.
Zastanawiałam się, od czego zacząć naszą rozmowę i doszłam do wniosku, że chyba jednak od notowań spółki, bo jest to pewien fenomen. Columbus Energy jest obecnie najdroższą spółką notowaną na NewConnect i nawet droższą niż niektóre spółki z WIG dwadzieścia notowane na głównym parkiecie. Kapitalizacja przekroczyła już dwa i pół miliarda złotych. Jestem ciekawa, jak pan do tego podchodzi. Czy to jest coś, co pana zaskoczyło? Czy czuje pan teraz presję, żeby firma goniła wynikami te wyceny?
No generalnie jest tak, że myślę, że te porównania do spółek z WIG dwadzieścia to chyba bardziej przez to, że te spółki sobie słabiej poradziły, jeżeli chodzi o notowania w koronawirusie. My też mieliśmy rzeczywiście, jeżeli chodzi o nastroje inwestorów, słabszy moment koronawirusowy, ale no myślę, że poradziliśmy sobie z tym dosyć dobrze. Wydaje mi się, że generalnie kurs giełdowy Columbus Energy rzeczywiście odzwierciedla nastroje inwestorów nie tylko w kontekście samej naszej spółki, ale w kontekście transformacji energetycznej, Zielonego Ładu, o którym coraz więcej się mówi. Wczoraj Goldman Sachs wrzucił raport, który mówi, że szacuje, że wartość Zielonego Ładu dla gospodarki Unii Europejskiej przekroczy siedem bilionów euro. Szczerze mówiąc, nie wiem, ile to jest. To jest tak dużo. No i my jesteśmy jako Columbus Energy gdzieś w Polsce w środku tego, tego oka cyklonu, tego Zielonego Ładu. Gdzieś pozycjonujemy się jako spółka, która chce wykorzystać tą szansę. Wyrośliśmy rzeczywiście z mikroinstalacji fotowoltaicznych dla domów, dla małego biznesu. Teraz inwestujemy, rozwijamy setki, jak za chwilę tysiące megawatów projektów fotowoltaicznych i miejmy nadzieję, że za chwilę nie tylko. Ale fakt jest taki, że te nastroje inwestorów oczywiście nas cieszą. Czy to jest presja? No kiedy Columbus był po złoty pięćdziesiąt, to presja była równie duża, dlatego że mamy swoich inwestorów, którzy kiedyś zainwestowali pieniądze w Columbus. Mamy inwestorów, którzy kibicują nam, kupując akcje na giełdzie. No i tak naprawdę dzień za dniem robimy wszystko, utrzymujemy odpowiednie tempo, troszczymy się o rynek, mamy ludzi utalentowanych, dostarczamy technologię, więc to wszystko powoduje, że sumarycznie całość składa się rzeczywiście w ten kurs giełdowy, który odwzorowuje, odwzorowuje nastroje inwestorów. Ale też właśnie ten megatrend, tak? Ten zielony ład, megatrend zielonej energetyki, nasze ruchy w kontekście na przykład inwestycji w elektromobilność, w Nexity, czyli spółkę, która obsługuje ładowanie samochodów elektrycznych, na przykład w bardzo dużej części w Warszawie dla Innogy. Więc dla nas jest to duża szansa. Znaleźliśmy się w świetnym miejscu, o świetnym czasie, liderujemy w wielu aspektach, no i mówiąc brutalnie, jeżeli tego nie spieprzymy, to będzie fantastycznie.
No na pewno trzymamy kciuki. Porozmawiajmy teraz o samym biznesie. Podzielmy może tak, tak na kilka kategorii, ale może najpierw o, o samych wynikach, bo znamy już wyniki za pierwszy kwartał. Spółka miała sto dwadzieścia sześć milionów złotych przychodów, to ponad pięć razy więcej niż przed rokiem. Wynik, zysk netto trzy i pół miliona złotych, podczas gdy przed rokiem było, nie przekroczyły wyniki dwóch milionów. Tempo wzrostu jest imponujące, ale czy uda się utrzymać takie tempo wzrostu w całym roku, zważywszy chociażby właśnie na pandemię?
Tak, wynik za pierwszy kwartał był rzeczywiście sto dwadzieścia parę milionów przychodu i trzynaście milionów zysku netto, ponad dwadzieścia milionów EBITDA. Będziemy starać się i mam nadzieję, że się to uda, niezależnie od koronawirusa, każdy kwartał, żeby był lepszy od poprzedniego. Na pewno będą kwartały, które będą zaskakująco dobre. Kwartał drugi to jest kwartał, który rzeczywiście będzie obrazował w sobie również czas koronawirusa, ponieważ kwiecień był rzeczywiście miesiącem, myślę, że dla wszystkich firm w Polsce bardzo zaskakująco trudnym, ale myślę, że maj, czerwiec to były miesiące, które pokażą prawdziwy potencjał naszej firmy i kolejne miesiące, czyli dzisiejszy lipiec, sierpień, wrzesień, to będzie dosyć, dosyć ciekawe. Rzeczywiście, jeżeli pomnożymy ten pierwszy kwartał razy, razy cztery, gdyby powiedzmy każdy kwartał był taki jak pierwszy, to lądujemy w imponującym wyniku ponad pół miliarda przychodu, więc jeżeli mówimy wszędzie i w listach do akcjonariuszy, w raportach, że każdy kwartał będziemy starać się, żeby był lepszy, to rok do roku skalowanie naszej firmy będzie imponujące, nie tylko myślę dla firmy z naszej branży, które, które też nas obserwują, ale też dla całego rynku kapitałowego. A to dopiero początek, bo pamiętajmy o tym, że spółka inwestuje w farmy fotowoltaiczne. Będziemy chcieli je refinansować i trzymać u siebie w aktywach w jak największej ilości. To powoduje, że jeżeli w tym roku wybudujemy, jak wszystko pójdzie zgodnie z planem, około stu megawatów, mam nadzieję, że uda się to zrobić, a budujemy cały czas, oddajemy już farmę za farmą do, do nazwijmy to, energetyki, czyli, czyli przyłączamy je do, do regularnej pracy, no to sto megawatów farm to jest prawie czterysta milionów aktywów.
Duża część z tego będzie nieobciążona, czyli nazwijmy to taka, taka prawdziwa EBITDA, czyli prawdziwa wartość dla, dla akcjonariuszy, dla spółki, to może być naprawdę bardzo spektakularny wynik i postaramy się to dowieść do końca roku i dobrze opisać w raporcie rocznym, żeby akcjonariusze rozumieli to tak, jak zarząd rozumie, tak jak Rada Nadzorcza rozumie, co my tak naprawdę w tej firmie robimy i jak dywersyfikujemy dzisiaj w tej, nawet w samej branży fotowoltaicznej nasze działania. A farmy fotowoltaiczne i sprzedaż instalacji fotowoltaicznych to dopiero tylko wycinek tego, jaka przyszłość klaruje się przed całą branżą energetyczną i, i przed firmami, które dobrze zrepozycjonują się w kwestii samej, samej branży, bo jeżeli ktoś zostanie tylko w fotowoltaice, tylko w mikroinstalacjach, no to okej, za pięć, osiem, dziesięć, dwanaście lat ten biznes się będzie powoli, powoli nasycał. Natomiast jeżeli dobrze wykorzystamy ten czas tego zielonego ładu, transformacji światowej energetyki, no to czeka nas naprawdę spektakularna przyszłość.
No, za chwilę wrócimy do tych innych pomysłów, bo jeszcze chciałam trochę o fotowoltaice porozmawiać. Niewątpliwie jest to rynek, który przeżywa boom w Polsce. Ilość mikroinstalacji rośnie bardzo szybko, mamy już około dwóch gigawatów zainstalowanych w elektrowniach słonecznych w całym kraju.
Mhm.
Czy Pana zdaniem te rządowe zachęty, no bo nie umówmy się, że to głównie takie finansowe dopalacze tutaj nakręcają rynek, czy te rządowe zachęty są wystarczające do tego, żeby ten rynek rósł tak szybko też w dłuższym terminie?
Moja opinia na temat tego, co tak naprawdę mobilizuje społeczeństwo do inwestycji w fotowoltaikę, ma trochę inny poziom priorytetów, ponieważ na pierwszym miejscu dzisiaj wcale nie są rządowe dopłaty i zachęty. Dzisiaj na pierwszym miejscu mamy niesamowicie rosnące ceny energii i zobaczymy też, co się wydarzy w drugiej połowie roku, kiedy no już przed nami żadnych politycznych, nazwijmy to, agitacji raczej nie będzie przez najbliższe kilka lat. Więc zobaczymy, czy rzeczywiście duża energetyka i państwo jest w stanie powstrzymać naturalny wzrost cen energii, który przed nami no, powinien być dosyć zaskakująco duży. Druga rzecz to jest, to jest taka, że dzisiaj instalacja fotowoltaiczna dla domu bez żadnego, czy tak samo czy dla firmy, bez żadnego wsparcia rządowego, ani z Narodowego Funduszu, ani z ulg podatkowych, to zwrot z takiej inwestycji dzisiaj to jest siedem osiem lat. No to umówmy się, że jeżeli przy tak niskich stopach procentowych lokata w banku zaraz będzie ujemna czy, czy zerowa, to, to osiem lat zwrotu z, prostego zwrotu z inwestycji dla właściciela domu, dla małego budżetu domowego, no to jest to naprawdę rewelacyjna inwestycja. Więc to musimy sobie uświadomić. Tak samo jeżeli chodzi o firmy, jeżeli firmy, dzisiaj główną motywacją dla firm, żeby budować instalacje fotowoltaiczne, one nie mają dzisiaj praktycznie żadnego wsparcia.
ani dotacji, ani ulg przez to, że montują instalację fotowoltaiczną, to jest hedżowanie się na wzrost cen energii. Dlatego, że dzisiaj, jeżeli budżet danej firmy i ich, jej koszty stanowi, lwią część stanowią również rachunki za energię elektryczną, to dzisiaj przy tej cenie, ok, firmy są rentowne, jeżeli cena energii pójdzie, nie wiem, w trzy lata dwa razy do góry, no to jaka jest alternatywa? No to jest tylko jedna, instalacja fotowoltaiczna, która dzisiaj przy rynku bardzo rosnącym, bardzo konkurencyjnym jeszcze, te ceny instalacji dla firm są naprawdę na świetnym poziomie. I myślę, że w najbliższych latach będą się jeszcze utrzymywać, natomiast kiedy rynek zacznie się konsolidować, mówię o rynku fotowoltaicznym, to jest bardzo duża szansa, szansa, że ceny energii, ceny instalacji fotowoltaicznych dla firm mogą lekko urosnąć. A, a tak naprawdę energia elektryczna i fotowoltaika to tylko początek przygody z energetyką i dla domów, i dla przedsiębiorstw, bo przed nami będzie boom, tak samo jak w Niemczech, Wielkiej Brytanii czy Stanach, na pompy ciepła, na magazyny energii i na usługi zarządzania energią w momencie, kiedy wejdzie nowa dyrektywa unijna jako prawo ustawodawstwo w Polsce do końca, do wakacji przyszłego roku, bo taki mamy obowiązek i na to się zdeklarowaliśmy jako państwo.
No właśnie, już zaczął Pan o tych nowych biznesach. Wiem, że w pierwszym kwartale spółka już zamontowała pierwsze pompy ciepła. Myślicie bardzo poważnie o magazynach energii. Proszę powiedzieć właśnie, jak tutaj w tych obszarach chcecie się rozwijać?
No na pewno, jeżeli chodzi o pompy ciepła, to gigantyczną zachętą dzisiaj jest program Czyste Powietrze, który ma budżet prawie sto miliardów złotych, czyli można powiedzieć, że prawie że nieskończony. I dzisiaj każdy dom, który zamontuje pompę ciepła pod warunkiem, że właściciele tego domu nie są bardzo majętnymi osobami, bo próg jest sto tysięcy złotych rocznie zarobków na, na jedną osobę w domu, jeżeli chodzi o, nazwijmy to, małżeństwo, bądź jeżeli to jest jedna osoba, to dwieście tysięcy złotych, to każdy, kto zarabia mniej, a myślę, że to jest dziewięćdziesiąt parę, może dziewięćdziesiąt dziewięć procent społeczeństwa, może sobie zamontować pompę ciepła z bardzo dużą dotacją, bo to jest dotacja prawie piętnaście tysięcy złotych. To stanowić może nawet trzydzieści procent całości inwestycji w taką pompę ciepła w domu, a co gwarantuje razem z instalacją fotowoltaiczną darmowy, darmowe ciepło przez cały rok, nie tylko ciepłą wodę użytkową, ale również ciepło w domu. I to nie musi być nowy dom, może być dom istniejący, ponieważ technologie pomp ciepła bardzo, bardzo poszły do przodu, jeżeli chodzi o technologię.
Rzeczywiście w pierwszym kwartale i w drugim kwartale montujemy regularnie już pompy ciepła. Widzimy, że ten rynek będzie rósł. Myślę, że bardzo duże zmiany w Narodowym Funduszu Ochrony Środowiska, które były w połowie maja, które zdigitalizowały proces składania wniosków z programu Czyste Powietrze, spowodują, że w najbliższych miesiącach ten rynek będzie rósł jeszcze mocniej. Natomiast to, co jest ciekawe, to rzeczywiście rynek magazynów energii, ponieważ tylko w Niemczech w zeszłym roku, w dwa tysiące dziewiętnastym, ten rynek był wart, jeżeli chodzi o domy jednorodzinne, pięćset milionów euro, czyli no tam ponad dwa miliardy złotych, a ten rynek jest też w fazie dopiero wzrostu w Niemczech. Więc to samo będzie za chwilę w Polsce, dlatego że instalacje fotowoltaiczne, zresztą jak samo P S E czy operatorzy sieci dystrybucji mówią, potrzebuje magazynów energii, bo one będą rzeczywiście regulować całą tą, tą sieć energetyczną naszą. No i dzisiaj właśnie pierwszy magazyn energii zamontowaliśmy, który pełni również funkcję U P S-a, czyli w momencie, kiedy nie ma energii w sieci, mamy zanik energii, wichurę, jakiś problem, to rzeczywiście ten magazyn w ciągu zero przecinek trzy sekundy przejmuje rolę rzeczywiście dostawcy energii do całego domu i taki magazyn, nawet nieduży, niedrogi, całe dwadzieścia cztery godziny może zapewnić pracy domu bez konieczności wyłącza-, wyłączania czy ograniczania pracy urządzeń elektrycznych w domu.
Mhm. Kolejny biznes to elektromobilność. Tutaj też chcecie mocno zaistnieć. Jak pan ocenia przede wszystkim rozwój elektromobilności w Polsce? To pierwsze pytanie. A drugie, jak pan widzi miejsce spółki na tym rynku?
No, muszę powiedzieć, że to akurat sytuacja pandemii, kowida dała nam trochę fory, bo ten rynek rzeczywiście, wszyscy się spodziewali, że pierwszy, że drugi kwartał tego roku to będzie bardzo duży boom na rynku elektromobilności w Polsce. Natomiast pandemia rzeczywiście zakusy wielu firm przesunęła kilka kwartałów pewnie do przodu. No ja się z tego bardzo cieszę akurat z tego elementu tego, tego biznesu, bo dało nam to więcej czasu na lepsze przygotowanie się do wejścia w ten rynek. No i tak, mam tutaj dwie role. Pierwszą rolę, którą chcemy pełnić jako Columbus Energy, to sprzedaż i dosta-, do, do, dostarczanie systemów do ładowania samochodów elektrycznych do firm, również do domów, do przedsiębiorstw, do spółek Skarbu Państwa, jako taki, nazwijmy to, generalny dostawca całej usługi, dlatego że nasze kompetencje w tym zakresie są bardzo podobne do tego, w jaki sposób dostarczamy instalacje fotowoltaiczne, czyli jest jakieś urządzenie, jest jakaś praca do wykonania, po czym należy wykonać pracę projektową, pracę z dokumentami, przyłączenie tego urządzenia do pracy z siecią i to jest jakby świetna rzecz, na której się znamy i dlatego naturalnym jest to, że będziemy oferować szczególnie do branży HoReCa, do restauracji, hoteli, do do biurowców, do spółdzielni mieszkaniowych właśnie dostarczenie punktów ładowania samochodów elektrycznych, które no oczywiście klient finansując w świetnym leasingu bądź może współfinansując z nami będzie mógł postawić. Natomiast żeby to miało głęboki sens i sens też biznesowy, bo tutaj oczywiście dla Columbus Energy jest marża do wzięcia z punktu widzenia biznesowego, to dla nas najważniejszym elementem jest to, że wszystkie te punkty będą pracować w systemie Nexity, czyli właśnie spółki, którą, którą inwestujemy. I to jest system Nexity, który daje dostęp do ładowania samochodów elektrycznych właśnie finalnemu użytkownikowi, czyli zarówno komuś, kto po prostu ma samochód elektryczny, ale również flotom firm, ale również samochodom, które są wynajmowane i dzięki temu te samochody elektryczne będą mogły w całej naszej sieci się ładować. Dzisiaj w Polsce działających punktów publicznych jest, no powiedzmy, około tysiąca, już tak optymistycznie na to patrząc. Nexity obsługuje dużą część, bo obsługuje wszystkie ładowarki Innogy, obsługuje mnóstwo punktów, punktów publicznych, które zostały, zostały sfinansowane przez prywatnych przedsiębiorców. No i teraz pojawia się Columbus, który będzie te punkty sprzedawał, montował i jedynym systemem, który będzie funkcjonował na tych ładowarkach, to jest właśnie system Nexity. Więc myślę, że w przyszłym roku, jeżeli byśmy hipotetycznie sprzedali kilka tysięcy takich ładowarek, co jest jak najbardziej prawdopodobne, no bo już dzisiaj montujemy ponad dwa tysiące instalacji fotowoltaicznych miesięcznie, więc kilka tysięcy punktów w rok nie powinno stanowić większego problemu, to Nexity może mieć no, spektakularnie duży udział w polskim rynku, bo zdecydowanie powyżej pięćdziesięciu procent i na to liczymy. Jeżeli w tym kierunku to pójdzie, no to myślę, że elektromobilność będzie stać przed nami otworem.
Mhm, właśnie pytanie, czy ten rynek elektromobilności w Polsce będzie się aż tak szybko rozwijał?
No mamy bardzo duży element zachęty, jakim jest, jeżeli dobrze pamiętam, cztery tysiące samochodów elektrycznych, które mogą zostać sfinansowane z dotacją z Narodowego Funduszu, zarówno dla osób fizycznych, zarówno dla flot, jak i dla taksówkarzy. Myślę, że, myślę, że też, też słyszałem w mediach wypowiedzi, że ładowarki będą również dotowane. Myślę, że cały ten zielony ład energetyczny, nowej, nowoczesnej energetyki zaproponowany przez Unię Europejską również mobilizuje bardzo dużą część swoich środków właśnie jako nakłady na inwestycje w infrastrukturę do ładowania samochodów elektrycznych, bo nie ukrywajmy, to pytanie, kiedy będziemy mieć wystarczająco dużo kur, żeby znieść dużo jajek i kiedy wystarczająco dużo jajek, żebyśmy mieli dużo kur, czyli samochodów elektrycznych i ładowarek. No, jeżeli to zacznie się nakręcać pewnie jakimiś dotacjami właśnie z Unii Europejskiej na infrastrukturę, również według prawa europejskiego, które będziemy musieli wprowadzić. Duża część parkingów, duża powierzchnia części parkingów będzie musiała być zaopatrzona w punkty ładowania. Już dzisiaj duże portale jak booking kropka com czy Airbnb informują o tym, czy w danym hotelu jest ładowarka, czy nie ma, więc również tym przedsiębiorcom na tym zależy, żeby ma-, choćby marketingowo dzisiaj pojawiać się w tym elemencie. Więc z mojej perspektywy ten rok może być rzeczywiście jeszcze taki przygotowawczy przez pandemię, natomiast rok dwa tysiące dwudziesty pierwszy z mojej perspektywy definitywnie to będzie rok elektromobilności, pomp ciepła, magazynów energii, no i pewnie po zmianie ustawy odległościowej, która, która, która ma się pojawić podobno niebawem, również rynek nowych inwestycji w wiatr na lądzie.
Podobno, to jeszcze zobaczymy. Na razie są to zapowiedzi. Wymieniliśmy już kilka obszarów, w których Columbus chce działać, a są jeszcze jakieś nowe pomysły, gdzie chcecie zaistnieć? Może właśnie te wiatraki, może tutaj widzicie jakiś potencjał.
No, gdybyśmy nie byli spółką giełdową, to na pewno moglibyśmy spędzić kilka godzin na rozmowie o tym, jakie mamy plany. Natomiast staramy się i myślę, że to jest dosyć uczciwe, jeżeli chodzi o komunikację do, do rynku kapitałowego, jest to, żeby nie opowiadać o tym, co może kiedyś będziemy robić, jeśli coś się wydarzy może, tylko staramy się komunikować to, czego albo jesteśmy bardzo pewni, że się wydarzy, albo już się dzieje, albo z bardzo dużym prawdopodobieństwem jakąś transakcję czy działanie będziemy, będziemy realizować. No dla nas jest to kluczowe i myślę, że też dzięki temu budujemy portfel inwestorów czy, czy zainteresowanie inwestorów naszą spółką, ponieważ mało opowiadamy, a po prostu dużo robimy. Nawet często się zastanawiamy, czy zakup czegoś, jakiegoś aktywa, które jest niewielkie, ale ma jakiś wpływ, jest rzeczywiście istotnym zdarzeniem, które powinniśmy komunikować, bo gdybyśmy chcieli wszystko komunikować, powiedzmy tak jak niektóre spółki komunikują, to byśmy codziennie po kilka komunikatów musieli wysyłać i myślę, że wszystkim by się to zaraz znudziło. Dlatego to, co robimy dzisiaj, ile mamy pomysłów, mamy świetny zespół, niesamowicie zaangażowany. To są dziesiątki dzisiaj menadżerów, którzy codziennie pracują nad tym, żeby organizacja była lepsza, silniejsza. To jest, to jest tyle projektów, które, które gdzieś za plecami się realizują. Samo Nexity tutaj jest też naszym niesamowitym zapleczem informatycznym, technologicznym i myślę, że nie raz jeszcze i pewnie w tym roku zaskoczymy rynek ciekawymi inicjatywami, bo no, po coś tu jesteśmy. No, dlatego mówimy wszystkim, że wszystkie pieniądze reinwestujemy w rozwój i dlatego tak to szybko idzie, bo mamy na to siłę, energię, pomysły, świetny zespół. A jeżeli kiedyś skończą nam się pomysły, no to to będzie ostatni dzień chyba mój w tej firmie.
Na koniec zapytam jeszcze o plany przeniesienia spółki na rynek główny. Na jakim to jest etapie i czy w ogóle to jest spółce potrzebne?
To zaczynając od, od pytania, czy nam to jest potrzebne. No my mamy dzisiaj, troszkę, troszkę jest, troszkę jest tak, że dzisiaj nam jest to albo bardzo potrzebne, albo w ogóle niepotrzebne. Już mówię, jaka jest nasza strategia. Strategia, którą obraliśmy kilka lat temu i ją kontynuujemy, jest taka, żeby spółka była notowana na rynku głównym, żeby była rzeczywiście silnym ogniwem w tej nowoczesnej energetyce, widzianym z perspektywy, z perspektywy również tej dużej giełdy. I jeżeli będziemy na tej dużej giełdzie, to rzeczywiście otworzy się przed nami troszkę ten świat inwestorów instytucjonalnych i nie mówię tutaj o kupowaniu naszych akcji na giełdzie, ale niesamowicie dużej ilości projektów, szczególnie no, wielosetmilionowych, które dzisiaj jako spółka z New Connectu, jeszcze młoda, no, nie daje nam to takiej wiarygodności przed instytucjami finansowymi, jak byśmy sobie tego życzyli. Z drugiej strony, jeżeli powiedzmy nie przenosilibyśmy się na główny parkiet, no to jedyną drogą, jaką mamy, no to jest rezygnacja jakby z funkcjonowania jako rynek publiczny, no bo wtedy nam się otwierają nowe drogi inwestorów i partnerów biznesowych, którzy znowu w ogóle nie inwestują w spółki publiczne i nie chcą inwestować w spółki publiczne. To jest jakby ta, ta druga kwestia. Więc pozostanie na samym New Connectie no jest dla nas dzisiaj, z racji tego, co robimy i jak dużo urośliśmy, i nie tylko mówię o samej wartości firmy w oczach inwestorów, ale przede wszystkim w jakim miejscu jesteśmy jako finansowym i rozwoju jako organizacja, jest, zaczyna być pewną barierą. Oczywiście to nie jest tak, że ona jest dzisiaj ta bariera, ale widzimy ją, że za, za pół roku, za rok, może za dwa, ta bariera będzie istotna. Dlatego no, albo w jedną, albo w drugą. No i jesteśmy w procesie, zamroziliśmy prospekt emisyjny w Komisji Nadzoru Finansowego, ponieważ zostaliśmy poproszeni przez komisję w, o kilka rzeczy, które powinniśmy zmodyfikować, żeby się dostosować lepiej do, do, no, do bycia spółką publiczną na rynku głównym. Większość tych rzeczy już zrealizowaliśmy. To były takie rzeczy na przykład jak rezygnacja z uprawnień osobistych dużych akcjonariuszy, co jest naturalne, że jesteśmy wtedy bardziej, bardziej prorynkowi, czy dostosowanie bilansów i sprawozdań finansowych do, do międzynarodowego standardu rachunkowości, tak jak w oczach komisji to powinno wyglądać. W strategii naszej kolejną rzeczą jest to, że chcemy dopuścić wszystkie akcje do obrotu jeszcze na New Connect i dopiero wtedy zamknąć rok, zrobić audyt całej spółki po tym, mam nadzieję, świetnym roku pandemicznym, ale świetnym dwa tysiące dwudziestym i dopiero wtedy pokazać rynkowi, że będziemy przechodzić na rynek główny. Natomiast na pewno nie będziemy robić nowej emisji.
Przechodząc na rynek główny, no bo jakby dzisiaj oprócz tych emisji, które nas czekają w związku z programem menedżerskim, który, który zostały warunki spełnione i ewentualnymi konwersjami pożyczek obligacji, o czym też w liście do akcjonariuszy dokładnie opisujemy, to raczej nowych emisji nie planujemy, no chyba że będziemy mieć spektakularną opcję na jakąś akwizycję, to, to będziemy, będziemy to rozważać już w szerszym gronie. Natomiast tak, chcemy się przenieść, robimy wszystko, jesteśmy dzisiaj w dialogu, dialogu z Giełdą Papierów Wartościowych odnośnie dopuszczenia wszystkich akcji do obrotu. Pracujemy z naszej strony dzisiaj nad tym, żeby, żeby to, to zaktualizować, te wszystkie dane na tyle, żeby usatysfakcjonować i wypełnić wszystkie regulacje. Jeżeli się uda, super, wtedy kolejny krok, rynek główny.
Ja ślicznie dziękuję za rozmowę. Oczywiście czekamy na nowe pomysły, nowe inicjatywy. Będziemy to śledzić. Naszym gościem był Dawid Zieliński, prezes Columbus Energy. Bardzo dziękuję panu za rozmowę. A państwa zapraszam na kolej...
Ja również bardzo dziękuję.
A państwa zapraszam na kolejny odcinek Prosto z Parkietu jutro o godzinie dwunastej. Do zobaczenia.